Dzień dobry, witam serdecznie. To krótka audycja. Jestem w trakcie montowania dwóch następnych filmów. Jeden to będzie koralik, czarny koralik 2, a drugi to ten kosmiczny. A tutaj w chwili przerwy chciałem Wam szybciutko puścić wczorajsze poczucie. Widzicie je na ekranie i dzisiejszy sen z samego rana. Jest to dość istotne, bo tak jak Wam mówiłem, tak też kiedyś jak mówiła mistyczka Jolanta z Warszawy właśnie, że jak coś się śni rano, to będzie szybko, jak coś się śni trochę wcześniej, to będzie trochę później, w środku nocy to jeszcze dalej, tak? Więc tutaj mamy sen z samego rana, więc to może być dość szybko. I tylko dlatego pokazuję to poczucie z wczoraj, dlatego, bo to poczucie wczorajsze było słabe, bardzo słabe. To jak od 0 do 10 byśmy wzięli 2, czyli bardzo słabe, nie? Ale ponieważ potem następnego dnia, czyli dzisiaj ten sen przyszedł, to dlatego Wam pokazuję te dwie rzeczy razem, bo one mogły się jakoś nakładać, zazębiać. To posłuchajmy, żeby nie marnować Wam czasu. To posłuchajmy. Wczoraj 13:51, delikatne poczucie, zaraz pokój nastanie. To tutaj też dodam, że po prostu jakoś tak może ja się jakoś tak zdenerwowałem, że wszyscy tą wojną straszą i może tak sam chciałem wymusić, nie jestem przekonany jakby, nie? Dlatego właśnie siła poczucia jest od 0 do 10 to jest 2, po prostu z tego względu, że po prostu jakoś zacząłem się denerwować tym straszycielstwem wojną, straszycielstwem kryzysem, straszycielstwem tym wszystkim. To wszystko jest, trzeba informować, ale trzeba posiąść tą sztukę, którą ja też się uczę, czyli żeby ostrożnie cedzić słowa i informować, a nie straszyć, nie? Bo kiedy informujemy i straszymy, to czerpiemy zyski ze strachu, czyli z czegoś niedobrego. A ten, kto czerpie zyski z czegoś ciemnego, zostanie dokładnie rozliczony, jak każdy z nas. Wróćmy do poczucia. Wczoraj 13:51, zaraz pokój nastanie, potem długie miesiące oczekiwanie. Coś innego się stanie, kosmiczne zagranie.
To zwrócę uwagę tylko na dwie rzeczy, czyli długie miesiące oczekiwanie to nie musi być tam 40 miesięcy, mogą być 2-3 miesiące, tylko że w jakimś stresie to może nam się wydawać, że to są długie miesiące oczekiwania. Natomiast coś innego się stanie, kosmiczne zagranie, to może być takie coś, że mimo wszystko, jak porównamy cały ten rok 2022, to to, co będzie się działo na wschodzie, można byłoby nazwać, że to jest taki właśnie jakiś pokój, czy jakieś zawieszenie broni, czy coś takiego, wbrew wszelkim zapowiedziom. I w tym czasie właśnie coś innego się stanie i to będzie kosmiczne zagranie. No i tutaj właśnie mam wątpliwości, co ma być tym kosmicznym zagraniem, czy to poczucie odnosi się do fizycznych jakichś odłamków czy skał z kosmosu, czy ono odnosi się, że po prostu z góry coś będzie, ale to nie będzie z kosmosu, tylko to będzie ludzką ręką uczynione, czyli nie wiem, coś, powiedzmy jakiś kraj, jakąś rakietę wystrzeli, tak, coś będą kombinować po prostu. Czy może jakiś jeszcze inny kraj, na przykład, nie wiem, Stany Zjednoczone mogą mieć technologię i z kosmosu jakąś rakietę tam gdzieś w kierunku czy Rosji, czy Ukrainy coś tam będą działać, tak samo jak satelity. To tak samo przecież są badania prowadzone jakimiś laserami, tak, żeby laserami strącać satelity, albo kto wie, może są lasery na satelitach, tak, i będą gdzieś tam, że będzie takie kosmiczne zagranie. No już nie chcę się rozwijać tego wątku. Chciałem tylko zaznaczyć, że nie jestem pewien, do czego odnosi się to słowo kosmiczne zagranie. Może coś politycznie ktoś coś zrobi, a inni będą mówić, Jezu, ale to jest kosmiczne zagranie, nie? Ciężko powiedzieć, ale zostawmy to, bo trzeba czas szanować i spójrzmy na ten sen właśnie, bo to wszystko bym w ogóle zostawił, gdyby nie pojawił się ten sen o 6:40 rano, tuż przed obudzeniem, więc to może być szybko. I słuchajcie, mam tylko nadzieję, że te kilka osób, co słucha tego kanału, to przypomni innym ludziom, sobie, innym ludziom i po prostu, że jeżeli tak będzie, że wszyscy straszyli, a tutaj taki Olafek niepozorny wyskoczył i powiedział, a nie, nie, będzie pokój. Oczywiście pokój przez chwilę, tak? Pokój przez jakieś miesiące. I tu mamy tak, sen. Były dwa sny. Znaczy w ogóle było chyba z 20, ale tylko te dwa ostatnie zapamiętałem. <laughs> Przepraszam. I ten. Wcześniej była sala, taka jakby lekcyjna, gdzieś w podziemiach. Było jasno i tam stał rzutnik i slajdy. I miałem wrażenie, że to może być jakieś odwzorowanie czy religii, czy po prostu zasad panujących, czy w Piśmie Świętym, czy Po prostu miałem wrażenie, że to jakby odwzorowuje te strefy, tak? I ja po prostu w tym śnie widzę, jakby to jest po prostu ukazany mi obraz. O, to tak jak często prorokom ukazywany był obraz, nie? Albo nawet królowi tam Nabuchodonozorowi, tak? Był ukazany obraz i tak samo tutaj miałem ukazany obraz. Byłem przekonany, że ten rzutnik, a szczególnie białe światło, które biło z tego rzutnika, to było odwzorowanie, taki symbol jakby, że to jest Jezus. Potem to światło leciało z 2-3 metry i był pierwszy slajd. Ten pierwszy slajd to jakbyśmy wzięli taką szybę tam 30 na 60 centymetrów i tam coś na tej szybie było przezroczystego. I to był pierwszy slajd, że to światło przechodziło przez tą szybę. I to mi się skojarzyło z Maryją, więc tutaj w nawiasie jest Maryja. I potem drugi slajd, też coś było. I potem był rzut tego światła na ścianę. I to było takie dziwne, bo ja się zastanawiałem to zaraz, to co to? Tu światło, to co białe, to że światło Boga, tu rzutnik to znaczy, że rzutuje, że z niego tam wszystko, ta wąska brama, z niego ten rzutnik jakby ten obraz rzutuje, potem przechodzi przez Maryję, a potem następny rzutnik to ma być każdy pojedynczy człowiek na świecie, nie wiem, to jakieś dziwne mi się to wszystko wydało, ale naprawdę ja to wszystko pozapominałem, to mi się pomieszało i zostawmy to, to taka ciekawostka. A drugie to było właśnie, że potem zostałem przeniesiony, to jest ciekawe, zostałem przeniesiony, słuchajcie, w taki obszar trochę jak tajga, trochę jak gdzieś jakieś góry, tylko gdzieś jakiś płaskowyż w tych górach i takie pojedyncze drzewa były, jakieś krzaki. To trochę jak Kanada wyglądało, trochę jak tajga, no nie wiem, ciężko powiedzieć, nie? Ale tak jakby takie bezludne tereny, nie? I tam widzę rzekę, a tu pod moimi nogami jakiś mężczyzna chyba śpi, jakaś osoba, jakiś człowiek, chyba mężczyzna. I on śpi, leży tak skulony, a tam patrzy daleko za drzewami jakaś rzeka ze 100-200 metrów od tego człowieka i ja jakby tak na chwilę zostało mi ukazane jakby co ten człowiek tam widzi jakby. I on wtedy budzi się, ten człowiek, a wiem, że to był symbol, nie? Ten człowiek się budzi i jakby podnosi się trochę na tym, rękami się podpiera, podnosi się do takiej pozycji półsiedzącej i nagle widzi, że z tej rzeki tam, za tej rzeki, łowiąc rybki, wychodzi ogromny, ale naprawdę potężny niedźwiedź. Taki powiedzmy 2,5 raza większy niż normalnie te niedźwiedzie są w rzeczywistości, czyli taki nierealny w zasadzie, albo jak z lat z tych wcześniejszych wieków, gdzie były mega te niedźwiedzie, tak, te starożytne.
I taki potężny, ogromny niedźwiedź wychodzi, wyrzuca tą rybę i nagle tak mocno wyje, warczy i rzuca się w takim potężnym szale ataku, rzuca się i biegnie po prostu na tego człowieka. I ten człowiek widział, jak to wybuchło, ta agresja w tym niedźwiedziu, wybuchło to wszystko w nim i on wszystkie totalnie siły rzucił w tym szaleńczym ataku, to on już wiedział, że ten człowiek, że chyba nie ma najmniejszego sensu uciekać, że on nie zdąży uciec, że on jest daleko od siedzib ludzkich i ten niedźwiedź i tak po 100-200 metrach go dorwie. I on stwierdził, że on spokojnie te sekundy, te 10-15 sekund jakby wyluzuje się tuż przed nadciągnięciem tego, co nieodwracalne. I tutaj wydarzyła się bardzo ciekawa rzecz. Nie wiem, czy będę Wam w stanie to wytłumaczyć, ale tak samo jak macie obraz i dźwięk, patrzycie, powiedzmy spojrzycie teraz na ekran swojego telefonu czy komputera i wyświetla Wam się ten film, to widzicie obraz, a jednocześnie słyszycie dźwięk i one są nałożone na siebie. I to samo było w tym śnie. Zostało potrójnie nałożone to, co się działo. Czyli po pierwsze mi zostało to ukazane, ja jakoby widziałem, stojąc nad tym człowiekiem, a jednocześnie w pewnym sensie będąc nim i jednocześnie będąc tym człowiekiem, widziałem dwie alternatywne rzeczywistości jednocześnie. One się jednocześnie działy. Czyli rozumiem, że jak nastąpi zawirowanie akcji, to wtedy są dwa potencjalne scenariusze. I ten niedźwiedź leciał, biegł w tym szale, żeby zaatakować, żeby zabić. I ten człowiek, i to była jedna rzeczywistość, ta nałożona, on jakby położył się i zamknął oczy, położył się na prawym boku, bo jakby mogłem to odczuć, jakby w pewnym sensie stałem nad nim, a z drugiej strony jakby mogłem odczuć to, co on robi. Choć już wtedy nie widziałem, będąc jakby nim. I on jakby zamknął oczy i w oczekiwaniu na to, co się stanie, jakby po prostu chyba tam poczuł, że ten niedźwiedź pierdyknął go tam prawą łapą chyba tymi pazurami w szyję dosłownie, nie? To było coś takiego, ale jednocześnie robiąc to, nagle jednocześnie widzę ten alternatywny scenariusz. No to nie sposób sobie wyobrazić dwie rzeczywistości jednocześnie, ale no tak jest. To jednocześnie widzę alternatywny scenariusz, że też jakby leżę na prawym boku, jakoby ten człowiek, jednocześnie stoję nad tym człowiekiem i jednocześnie czuję rozdarcie rzeczywistości i to nie idzie w tą stronę, że on tam dostanie w tą krtań i to się źle skończy. Tylko idzie w lewą stronę ta linia czasowa, ta ścieżka i widzę, że on nie dostaje tą krtań, tylko sekundę przed tym, jak ten niedźwiedź się zbliża, to nagle kątem oka z dołu leżąc widzę, że zjawia się jakiś wysoki gościu z flintą, z taką naprawdę flintą jak z jakiegoś XVIII wieku, Z Pawłem rozmawiałem o tym śnie, mówił, że flinta to jest takie typowe, takie amerykańskie chyba słowo. Mi to też się skojarzyło z jakimś NATO czy z jakąś Ameryką, że zjawia się nagle w ostatnim momencie ten gościu z flintą i bach, walnął. Ja już nie widziałem, co się stało. Ja w tym momencie jednocześnie poczułem bach, walnięcie w krtań w tej alternatywnej rzeczywistości i w tym momencie bach, obudziłem się. Ale budząc się, usłyszałem słowo bardzo wyraźnie. Moskwa. Moskwa. Nie wiem, czy to dobrze zrozumieliście. Starałem się z całych sił wytłumaczyć wam to najlepiej, jak potrafiłem. Tłumacząc to, myślę, że jest możliwość teraz, w najbliższym czasie, że coś takiego się wydarzy, że mogą albo nam bardzo groźnie zagrozić i też ta flinta może albo kogoś zlikwidować, albo jakoś sparaliżować władzę w Moskwie, albo ktoś z Moskwy może kogoś w Moskwie. Coś takiego się może stać, że po prostu sytuacja się zmieni. I też jak leżałem, przepraszam, jakoby ten człowiek na ziemi, to miałem wrażenie, czy to jest, tak się zastanawiałem, jak ten niedźwiedź biegnie, <laughs> to w tym śnie się zastanawiałem. Czy to znaczy się, że to jest Polska? Czy jakiś inny kraj? Czy to jest Polska? I tak to było takie, wiecie, taka beznadzieja, nie? Że już się nie ucieknie jakby, nie? Że już jest za późno, że niedźwiedź za szybko biega, nie? I tak być może, tak myślałem sobie, że czy to jest takie odwzorowanie historii ostatnich lat Polski, że Polska spała, potem się obudziła, zaczęła szybko budować armię, no ale w połowie ją odbudowała, w połowie ją reaktywowała, tam jakąś obronę terytorialną, czołgi, to wszystko tak w połowie, połowicznie. I zanim ona się całkowicie odbuduje, a nawet w 1/3 się odbuduje, to wtedy właśnie będzie bardzo ostra groźba niedźwiedzia. No i tyle. No, jeżeli by miała być spełniona groźba niedźwiedzia, no to rozumiem, że chyba nie będzie jakiejś totalnej anihilacji, tylko będzie ta szyja, to rozumiem, że pewnie by chciał przetrącić władzę pewnie w danym kraju. Tak samo jak w Kijowie też chciał przetrącić władzę, a cały kraj zostawić, nie? Więc mam nadzieję, że takie coś by miało się stać, a cała reszta ocaleje, tak? Że tu nie będzie nic totalnego, nie? To by też stało w sprzeczności z większością moich poczuć i snów. Więc raczej bardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że coś się wydarzy i jak on podskoczy, to dostanie, czy tam w łeb, <laughs> czy jakby tam pan Jarek si powiedział, czy jakimś takim ciekawym językiem właśnie, że zostanie jakoś tak zneutralizowany i wtedy może nastać te kilka miesięcy pokoju, ale Myślę, żeby nie zwiódł nas ten pokój i żeby dalej odbudowywać polską armię, bo potem będą kolejne wydarzenia i no i tyle. Bo nie chcę właśnie wchodzić teraz za mocno właśnie w te emocje, te ciemne, bo już naprawdę muszę się mocno parać z tymi emocjami, z tym wszystkim jakby ze strony biskupów, ze strony innych ludzi z internetu, tego wszystkiego i no i tyle, nie? Dobra, to może na razie tyle starczy. Jak macie ochotę, to zapraszam na chyba godzinną audycję pod tytułem Czarny Koralik 2. To będzie rozmowa z Pawłem o różnych takich ciekawych zbiegach okoliczności w związku właśnie z tymi wszystkimi wydarzeniami. I też jeszcze jest druga część też rozmowy z Pawłem właśnie na te tematy kosmiczne. Więc jak ktoś ma ochotę, to zapraszam. I dziękuję. I też jeszcze powstanie audycja, gdzie będę musiał wytłumaczyć, jak to w Piśmie Świętym jest dokładnie tu opisane, co tu się dzieje właśnie, to co ja robię, to co robię względem innych osób. W większości się to nie podoba, zdaję sobie z tego sprawę, ludzie dzwonią, piszą i nie rozumieją tego, co ja chcę im przekazać. Myślą, że przekonają mnie do swoich racji, tylko że ja, porzucając swoją rację, którą pokładam z ufnością w Panu Bogu, musiałbym zaufać racji człowieka. Więc dwie osoby ostatnio mnie nauczyły właśnie czegoś dobrego tu z internetu, to znaczy się, że właśnie, że bardzo ważna jest rozmowa telefoniczna, czyli to słychać po moim głosie, że ja nie mam jakby złych zamiarów względem niektórych osób, tylko po prostu staram się postępować zgodnie z wolą Pana Boga. To jest jedno, niezależnie od tego, kto kim jest i jakie ma zasługi. To może być nawet i sam papież. To nie ma najmniejszego znaczenia. To jest jedno. A drugie to po prostu, to może to już pominiemy. <laughs> Może to pominiemy ten. Dzięki za uwagę, słuchajcie, i wszystkiego się dowiedzicie z czasem. No i tyle. Dobra, trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej. Drogi widzu, jeśli podczas słuchania tego materiału poczujesz, że ta cała praca ma sens i najdzie cię natchnienie, by odwdzięczyć się, pod każdym filmem znajdują się namiary do przelewu. Wszystkim dotychczasowym darczyńcom bardzo dziękuję. Każda kwota jest na wagę złota. Wszystkie znajdujące się tutaj wizje i poczucia są darmowe, a każdy datek jest wolną wolą każdego z Was. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, z Panem Bogiem. Hej!